Nasz umiłowany przyjacielu w Jezusie Chrystusie, naszym jedynym Panu, Odkupicielu i Mesjaszu. Czy ty tak samo wierzysz, tak czy inaczej, czy wierzysz w zmartwychwstanie naszego Pana Jezusa Chrystusa? Że na przykład idąc ty, prawda, jako dziecię Boże, że idąc, słuchaj, przez ciemną, ciemną dolinę, co by się wydawać mogło, że to już jest twój koniec, słuchaj, przyjacielu, czy ty wierzysz w Jezusa, że On cię obroni, On prawdomówny, doradca, no, przedziwny, książę pokoju, że On właśnie zaprowadzi pokój taki, żebyś był szczęśliwy jako święty Jego, Jego wyłącznie, Pana naszego Jezusa Chrystusa, żebyś mieszkał w domu Ojca naszego jedynego, Wszechmogącego po wszystkie czasy, żebyś właśnie tam z Jezusem i wszystkimi świętymi, którzy już właśnie powiedzieli Panu tak na zawsze, też tam się radował i ze wszystkimi aniołami i archaniołami niebieskimi. Czy ty w to wierzysz? Bo Maryja uwierzyła, a wiedz, że może była naprawdę, mm, można powiedzieć, niżej w hierarchii społecznej położona od ciebie. Może nawet nikt o niej nie słyszał, ale co ją to interesowało? W ogóle nie, nie było to dla niej ważne, żeby o niej się jakaś pamięć zachowała. Ale dla Boga nie ma takiej możliwości, aby imię Jego dzieci zostało, jakiegokolwiek Jego dziecka zostało wymazane z tej księgi życia. Co więcej, Pan pragnie, abyśmy, aby nas tam nawet zapisać, jakby nas tam nie było. To jest tak miłosierny Bóg. Jego miłosierdzie jest naprawdę niezgłębione. Nieskończone jest miłosierdzie Jezusa. On tak bardzo kocha ciebie i mnie. Tego nie zmienisz. Trzeba tylko nam uwierzyć w Boga, Ojca Wszechmogącego, naszego Pana Jezusa Chrystusa, Ducha Świętego, tak? Dzięki którym naprawdę żyjemy w trójjedynym Bogu, tak? No nie ma innej możliwości, innego życia niż to właśnie, które właśnie wskazuje nam Maryja, tak? Właśnie, w Trójcy Przenajświętszej, ona, no to, no jej serce, no zjednoczone, tak, zjednoczone, w na, na, żebyśmy my wiedzieli, jak to ma wyglądać. Właśnie zjednoczone w Trójcy Przenajświętszej, a Trójca Przenajświętsza właśnie w niej pokazuje nam w doskonały sposób, jak żyć, nam, zwykłym ludziom, to znaczy niektórym my nie, nie jesteśmy bogami, właśnie tak jak Bóg człowiek Jezus Chrystus, po prostu, zgodnie z przeznaczeniem, no, ojcowskim, tak? No bo on przyszedł, spełnił wolę Ojca, to mamy robić tak samo. No nie zawsze będzie to wyglądało w ten sposób, sam sposób. No oczywiście jego ofiara jest w pełni wystarczająca, najświętsza, to nie można mieć żadnych wątpliwości. Żadnych tutaj, żadnym tu reklamacjom nie podlega. Najświętsza sprawa. Razem, tutaj jest napisane po włosku, co prawda. Razem nie możemy mieć wszystkiego, ale razem możemy wszystko, tak? Fantastycznie. Czyli nie posiadamy wszystkiego razem, ale razem posiadamy wszystko. Któż jak Bóg? I tak się nam to wyjaśni prędzej czy później.